Jeśli chcesz poznać odpowiedź na pytanie, czy wrestling jest udawany, to bardzo dobrze trafiłeś. Ja nazywam się Kuba i w tym filmie dowiesz się wszystkiego, co niezbędne do zrozumienia tego, czym jest wrestling oraz jego oglądania. Serdecznie zapraszam. Wrestling to sportowa rozrywka dająca milionom ludzi na całym świecie pełno emocji i wrażeń. Na świecie jest pełno federacji wrestlingowych, największa i najpopularniejsza to oczywiście WWE. Historia wrestlingu rozpoczęła się blisko 90 lat temu i ma ona swoje korzenie w boksie oraz zapasach. Gala wrestlingu składa się przeważnie z dwóch elementów: walka oraz segment. Segment to najczęściej rozmowa pomiędzy dwoma zawodnikami lub podpisanie kontraktu na jakąś walkę. Bez segmentów wrestling nie mógłby obecnie funkcjonować w takiej formie, jak dziś funkcjonuje. Wrestling jest popularny w Stanach Zjednoczonych, Japonii, Kanadzie, Meksyku i Wielkiej Brytanii. Istnieje mnóstwo rodzajów walk, czyli tak zwanych stypulacji, w których mogą uczestniczyć zarówno dwie osoby, jak i kilkanaście. Prawie zawsze dobry zawodnik walczy ze złym zawodnikiem, każdy wrestler odgrywa swoją rolę w świecie wrestlingu, to jest jego tak zwany gimmick. Styl, który występuje w walkach, bazuje na zapasach, wolnoamerykance, MMA, a także typowych akcjach dla samego wrestlingu, takich jak dźwignie, rzuty lub akcje wysokiego ryzyka. Wiele osób sądzi, że akcje wykonywane przez zawodników są sztuczne, a sami zawodnicy tylko udają ból, ale ja wiem, że to nie jest prawda. Udawane jest coś, co nie jest prawdziwe. A czy można nazwać wrestling czymś nieprawdziwym? No właśnie, skoro ustalane jest przed pojedynkiem, kto ma wygrać i jak w pewnych momentach ma wyglądać walka, do czego za chwilę dojdziemy, to nie znaczy, że zawodnicy nie odczuwają bólu po atakach przeciwnika. Akcje podstawowe, takie jak suplex, power slam czy body slam lub ataki wysokiego ryzyka, choćby z narożnika, gdzie przeciwnik ląduje z wielkim hukiem na macie, są potwornie bolesne, gdyż ring jest słabo amortyzowany, co zresztą widzicie teraz na zdjęciu. A pod cienką warstwą gąbki znajdują się drewniane deski oraz sprężyny. Każda akcja w ringu może zakończyć się fatalnie, przez co wiele gwiazd zmuszonych było zakończyć swoje kariery. Owszem, ciosy wyprowadzane wprost w przeciwnika bywają różne, raz wrestler oberwie mocniej, a innym razem zainkasuje lekki cios, który ma wyglądać boleśnie w porównaniu do wykonanej akcji. Wszyscy zawodnicy walczący w ringu muszą wiedzieć, jak wykonywać bezpiecznie ruchy oraz jak je przyjmować, aby nie doszło do tragedii.
Jeden zawodnik walczy średnio 2-3 razy w tygodniu i gdyby wszystkie walki nie miały żadnego scenariusza i zawodnicy walczyliby tylko żeby wygrać, a nie po to, żeby dać nam, fanom, rozrywkę, tak jak to robią obecnie i nie markowaliby uderzeń, to myślę, że wrestling szybko by upadł z powodu kontuzji oraz zwolnień wielu niezadowolonych wrestlerów. Mówimy teraz o zwykłych akcjach, lecz są ataki, których udać ani zaamortyzować się nie da. Na przykład atak krzesłem lub uderzeniem kijem do kendo. Oprócz tego są akcje, do których trzeba mieć mnóstwo odwagi, jak skok z drabiny lub złamanie prawdziwego drewnianego stołu lub upadek na pineski. Bezpieczeństwo jest najważniejsze. Walki mają wyglądać boleśnie, lecz w rzeczywistości zawodnik ma odczuwać jak najmniej bólu spowodowanego przyjmowaniem akcji rywala. Tak wrestling funkcjonował, funkcjonuje i funkcjonować przez bardzo długi czas będzie. Czy to aktorzy? Gwiazdorzy? Oj nie. Są to profesjonalni wrestlerzy, którzy poświęcili kawał swojego życia na naukę wykonywania akcji oraz tego, jak bezpiecznie walczyć w ringu i krok po kroku dążyli do profesjonalności. Wrestler, który posiada umiejętności, potrafi wygłaszać mocne proma na mikrofonie oraz lubi go publiczność, często dostaje tak zwany push, czyli szansę na osiągnięcie sukcesu, na przykład zdobycie tytułu mistrzowskiego lub wygrania ważnej walki, pokonując naprawdę ważnego przeciwnika. A to prowadzi do sławy i stania się wielką gwiazdą, nawet jak wszystkim znany Hulk Hogan. O tym, czy zawodnik osiągnie sukces, czy też nie, decydują najważniejsze osoby w federacji wrestlingu wraz z Creative Teamem. Creative Team to zespół osób odpowiedzialnych za to, jak show ma wyglądać, na czele z najważniejszymi osobami rządzącymi w federacji. Ich zadaniem jest perfekcyjnie zabukować galę i to od nich zależy, co ma się wydarzyć, kiedy mają odbyć się poszczególne walki i kto ma je wygrać oraz jaki przebieg mają one mieć. Dyskutując oraz uzgadniając to wcześniej z wrestlerami. To oni ustalają, kiedy pas ma zostać obroniony, a kiedy mamy poznać nowego mistrza na podstawie statystyk oraz tego, jak dany zawodnik się spisuje. I osoby, które tam należą, rozpisują tak zwane gadki zawodników, pisząc, czyli proma, pisząc to, co wrestlerzy następnie w ringu nam mówią i tworząc cały scenariusz zwany również skryptem, który jest realizowany podczas gali. Plany często zostają zmienione, choćby przez kontuzję zawodnika. Inaczej, gdyby tak nie było, gale byłyby bardzo nudne, a wrestling nie byłby tym, czym jest teraz. To działa na tej samej zasadzie, co wymyślanie scenariusza do serialu, lecz w branży wrestlingu Jest go o wiele trudniej zrealizować. Rywalizacje w ringu zwane również są storyline'ami. Najpierw taki scenariusz powstaje, aby storyline mógł zaistnieć, a ekipa z Creative Teamu następnie za zgodą osób nadzorujących to wszystko wymyśla pomysły, które są później rozpisywane i zamieniane w skrypt, który jest następnie realizowany podczas trwania gali. Więc stwierdzenie, że wrestling jest udawany, jest błędne. Wrestling jest reżyserowany i to jest poprawne stwierdzenie. Jeżeli chcecie zobaczyć w praktyce, jak wygląda przygotowanie walki w świecie wrestlingu, polecam wam film z roku 2008 pod tytułem The Wrestler, gdzie to lepiej zrozumiecie. Ludzie krytykują wrestling, ponieważ wiedzą, że wszystko z góry jest ustalone. Więc dlaczego, gdy oglądają filmy i seriale, nie powiedzą tego samego? Pozdrawiam was, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!